Wielka Księga Objawień Jezus Chrystus. Ismani to ci, którzy na swojej drodze rozwoju duchowego przejawiają siłę. Przejdą przez wszystko i się jeszcze wzmocnią wewnętrznie. Oni wiedzą, do czego na tej ziemi trzeba dążyć, aby po opuszczeniu jej sięgnąć progu duchowości i go przejść. Dla swojego zadania na tej ziemi angażują się całkowicie. Sami się jemu oddadzą należycie, zachowując zdrowe podstawy wszystkiego. Zbiorą wcześniej należyte poznanie i odnajdą mnie na ziemi. Przyszedłem wypełnić swoje posłanie. I jak wierna straż będą przy mnie stać, służąc czujnie Panu cały swój ziemski czas. Stepowe diamenty zahartowane w boju bogatym wiele przeżyć na drodze ku poznaniu prawdy od Pana idącej. Ismani mur wokół mnie posłańca Bożego tworzą, aby czysta była moja droga i choć dla ziemskich ludzi są bezwidoczni, to oni swoją straż trzymają w dnie ziemskie noce. Ismani, którzy na ziemi będąc woli Bożej są podporządkowani, wiernie stali, wykonując wszystko, co było potrzebne w głoszeniu prawdy na ziemi. Czy obecnie może powstać podobne zjawisko? Ja przewodnik od Pana jestem, a ludzkich duchów uczciwie chcących duchowego jak na lekarstwo. Ci, co są spotykani, udają obłąkanych, głuchych i ślepych. Lecz raźno oczy im błyskają, gdy złudny blask materii ziemskiej przed sobą mają, który w nocy spędza im sen z powiek, a w dzień zachowują się jak hieny, które cały czas szukają padliny. Cóż, jedynie można liczyć na istotnych, małych i dużych, od których ziemscy ludzie mogą się uczyć wiernej służby Panu. Oni są pewni i mocno tkwią w woli Bożej. Wytrzymują i podają narastające promieniowanie światła dalej, aby wszędzie był dostatek miłości. Za taką ufność należy im podziękować serdecznie. Zawsze pomogą, gdzie to jest konieczne. Cóż, na stepach ziemskich wiele narodów, ziemskich miast i wiosek, a tęskniących do prawdy, do Pana, tych, co podążają codziennie ku światłu naprzeciw, jakoś mało widać. Musieli utkwić w swoich codziennych rozumowych trybach zajęć materialnych, dla nich najważniejszych, a chmury nad nimi coraz bardziej ciemne.
Lecz wy czekacie dalej, pomimo narastających ostrzeżeń na swój tragiczny koniec. Cóż, życie codzienne ziemskich ludzi tak was zaabsorbowało, że całkiem światło wam przesłoniło. A mieliście być czujni i pracować nad sobą w formie duchowej. Zgubił was wasz rozum i jego ciemne myśli. Taki wasz ostateczny wybór, jakże tragiczny. I tak zamiast budować mosty do wyżyn na poziom duchowo istotny, wy wszystkie skutecznie wysadziliście w powietrze, bez wiedzy, dlaczego żyjecie na tej ziemi ostatecznie. Ciemni wokół was, jak wy sami. To ten ostatni orszak pożegnalny. Idąc razem z nim przez wieki już całe, oddaliście przez swój rozum nad sobą duchem władzę w ręce ciemności, gdzie wszystkim sterował Lucyfer. To obraz waszej codzienności. Gdyby było inaczej, królestwo tysiącletnie tętniłoby już dawno życiem duchowym, które swoim życiem słałoby podziękowania Panu za takie bycie, jakże radosnym, twórczym, szczęśliwym. A tak pozostali wierni Ismani, którzy dalej przymierzają w asyście narastających bożych promieni, usuwając braki spowodowane upadkiem ziemskich ludzi.